Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Znajdujemy się przy oknie. <laughs> Kto tam zwiewa? Jesteśmy przy oknie, czyli przy mojej stacji meteorologicznej. Zaczniemy tego vloga od czegoś, czego dawno nie było na tym kanale. Duże przeoczenie uważam. Nie wiem, co tu się dzieje, ale to już tak kilka dni nie ogarniam. Zaraz Wam powiem czemu, ale zacznijmy od pogody. Sytuacja pogodowa wygląda następująco. Robię rzucik na ryżyk, bo chciałam tam iść, bo tam się chyba już coś z tym ryżykiem dzieje. Znowu nie będziemy widzieć, jak go posiali. Ale sytuacja pogodowa nie zachęca do spacerów, więc dzisiaj vloguś domowy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w zeszłym roku o tej samej porze co teraz, jakoś na początku maja, była dość duża powódź. Teraz też bardzo intensywnie pada od 2 dni, ale podobno tylko do jutra. Nie słychać tego chyba w kamerze, ale tak tu wieje i rzuca tymi moskitierami w oknach, co są, że po prostu nie jest to najprzyjemniejszy majowy poranek, ale ten poranek nie jest nieprzyjemny tylko ze względu na deszcz, ale też na to, co ty chcesz tak te głowy ściągać, ty bludzikom, co? Nie jest ten poranek nieprzyjemny tylko ze względu na deszcz, ale też przez to, że jesteśmy sami od kilku dni tutaj. Tyle, co ja się Lego naskładałam przez ten tydzień, to się całe życie nie naskładałam. Jesteśmy sami, bo tata Sonu od kilku dni jest w szpitalu, dlatego że miał operację nogi. Kiedyś ją sobie złamał, wszystko było w porządku, ale zaczęła go boleć i okazało się, że ta noga jest w ogóle źle poskładana i teraz mu to naprawiali. Więc jest w szpitalu od kilku dni i chyba tam jeszcze zostanie do poniedziałku. To się prawdopodobnie okaże dzisiaj, bo chyba tam intensywnie prosi lekarza, żeby go wypisał. Więc ten vloguś to chyba będzie taki vloguś z przygotowań do powrotu taty Sonu, taki domowy, no bo i tak raczej nie pospacerujemy dzisiaj. No więc skoro vlog z przygotowań, domowy, to zaczniemy od haulu zakupowego. <laughs> Zawsze jak nagrywam jakieś haule zakupowe, to przez 10 minut was przepraszam, że po prostu co to za niegodny content na tym kanale, ale zawsze mówicie, że lubicie, więc w sumie ja też lubię, więc idziemy nagrać haul z zakupów internetowych. Pogoda nie sprzyja, więc nie robiliśmy wycieczek na zakupy sami, tym bardziej, że ja wiem, że tam pod mostem, jak się jedzie do supermarketu, na pewno trochę zalało i bym się bała, ale zrobiłam zakupy internetowe wczoraj w nocy i przywiozła je dostawa dzisiaj rano. Dostawa takich zakupów na szczęście odbywa się dużą ciężarówką, a nie wiezie ich pan na skuterku, bo w takie dni jak dzisiaj, jak jest taka pogoda, to najchętniej zamawiałoby się w ogóle do domu wszystkiego. Zakupy zrobiłeś?
No, zamawiałoby się jedzenia na wynos, ale trochę jednak strach o tych panów na skuterkach, więc często ludzie, jeżeli zamawiają coś w taką pogodę jak dzisiaj, to na przykład przed drzwi dla dostawcy wystawiają coś, na przykład soczek z witaminą C albo coś, żeby mu jakby wynagrodzić to, że ma ciężej w takie dni. W sumie fajny zwyczaj. Pomocnik gotowy do odbierania zakupów. Trochę nazamawiałam, więc ciekawa jestem, czy będzie dużo pudełek.
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Baba.
Jeszcze jak tak nagrywam na tej klatce, to patrzcie na to. Teraz jest puste, nic tam nie ma, bo dzisiaj jest dzień wolny, pani Ogórcik nie pracuje, a poza tym jestem umówiona na dostawy w piątki, ale mam torbę od pani Ogórcik. Kiedyś wam opowiadałam o tym, jak to wygląda i pokazywałam wam zdjęcia takiej torby. Dorobiłam się sama. Nie było ciężko. Wystarczyło się zapisać na subskrypcję jogurtów. Zapisałam się na taką subskrypcję jogurtów dla Sonu, jakichś takich z probiotykami. I teraz pani Jogurcik co piątek przychodzi i wkłada mi do tej torby 5 jogurcików i można sobie tak zamówić.
A to też
5, no. Można nawet zrobić, że pani Jogurcik będzie codziennie przynosić po jednym jogurciku, ale to by było takie niezamiłe, więc... Oczywiście nie płaci się dodatkowo nic za taką torbę. Ta torba nie jest moja, chyba jest wypożyczona. Jakbym zrezygnowała z subskrypcji, to przypuszczam, że pani Jogurcik by ją wzięła ze sobą, tak mi się wydaje, ale raczej nie zrezygnuje. Więc idziemy rozpakowywać.
nie idzie.
Wszystko zamówiłam w jednym sklepie i wszystko powinno dojść w takich torbach, żeby oszczędzać plastik, ale rzeczy suche, przypuszczam, przyszły w takich torbach, więc no nic, bierzemy się za otwieranie. Ja już mam chętnych, Sonu się trochę zdziwi, bo tam nic atrakcyjnego dla dzieci raczej nie ma, ale zastanawiasz się, co tam jest w środku? Zamkniemy tutaj tylko drzwi, bo mamy tło z bałaganem.
A co tam może być? To środku. Nie być.
Co tu może być, ale co tu może nie być? Torby to już jest wyższa technologia, mają tutaj takie przegródki, żeby wszystko było zimne. Mi się wydaje, że to znowu jest kolejny haul zakupowy, którym ja wam pokazuję, że kupiłam ziemniaki. Wygląda to tak, jakbym kupowała ziemniaki ciągle, a to są pierwsze ziemniaki, które kupiłam od tamtego czasu. Oczywiście szanujmy ziemniaki. Ziemniaki są dobre. Co my tu?
Ja nie dam.
Nie lubisz ziemniaków? Sonu, gdzie to tak nie wypada tak?
Ja to.
Co my tu... Żeby było wszystko zimne, jest to też taka saszetka, w której jest 100% woda. Zakupy podzielone na mrożone i lodówkowe. W mrożonych jest tylko taki woreczek z wodą.
A jest
Jeszcze jeden. A w mrożonych jest suchy lód, więc no nie omieszkamy.
rodzinny.
Zimne. To jest chyba główny powód, dla którego ja robię te zakupy internetowe.
Przygotowałem na powrót męża, więc mamy mleko. To tylko on pije takie mleko bez laktozy, ja w ogóle nie piję. Sonu pije zwykłe. Parówki z Pororo. Nie dlatego, że są z Pororo, ale dlatego, że są najlepszej jakości wśród parówek. Wołowina australijska. W Korei wołowiną australijską trochę się gardzi. Uważa się, że najlepsza jest koreańska. Czego nie rozumiem, bo te krowy tutaj nijak nie mają miejsca, żeby być szczęśliwą wołowiną, ale Koreańczycy bardzo lubią swoją, więc tak, australijska wołowina zwykle jest dużo tańsza, chociaż tak naprawdę przecież słynie z bardzo dobrej jakości na świecie. To były takie normalne rzeczy, a teraz mamy coś mniej typowego. Teraz sobie myślicie, czym ta Wiola będzie karmić tego męża, jak wróci, ale to jest miolci. To jest najpopularniejsza przystawka w Korei. Oczywiście tak tego surowego się nie je, przyrządza się to smażąc na patelni, dodając innych dodatków. Sonu, lubisz miolci? Bardzo jestem ciekawa, czy to da się kupić w Polsce. Chyba w koreańskich sklepach powinno się dać. U nas to jest bardzo popularne, w każdym sklepie znajdziemy i w każdym sklepie z przystawkami albo w supermarkecie znajdziemy też już gotową przystawkę z tego. I mam tutaj coś jeszcze. No nie myślałam, że kiedykolwiek będę Wam pokazywać. Mam tutaj połowę kości, dwa opakowania i będę z tych kości gotować dla mojego męża zupę i obsługa się tutaj zajmuje pudełkami. Ta zupa, nie będę Wam już pokazywać tych kości, bo to nic przyjemnego, ale ta, w ogóle to nie jest dla mnie przyjemne, ta zupa też jest dla mnie nieprzyjemna, nie lubię jej bardzo, ale to jest podstawa wszystkich koreańskich zup, taka zupa. Tylko zwykle w Korei nikt jej nie gotuje samemu. Nawet starsze gospodynie teraz często nie robią tego same w domu, tylko kupują gotową taką zupę w saszetkach, taki bulion, albo nawet w kostkach taki bulion kupują. My dzisiaj będziemy przygotowywać samemu. Czytałam w takiej fajnej książce kucharskiej, jak ją zrobić dokładnie. To tam było napisane, że robienie takiej zupy dla kogoś to jest wyraz największej miłości i poświęcenia, bo trzeba spędzić 2 dni przy garnku. Więc, kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy stać 2 dni przy garnku.
Bombę.
Niby tak jest, że stanie całe 2 dni przy garnku, ale tak naprawdę nie ma w ogóle roboty, bo składniki na ten bulion to są te kości i nic poza tym. Tak to się gotuje i wychodzi nam taki bardzo mleczno-biały wywar, który jest podobno bardzo zdrowy. Tą zupę nazywa się zupą na kaca, ale też nazywa się zupą na wszystko. Daje się ją kobietom po urodzeniu dziecka, zaraz obok zupy z wodorostów, daje się ją osobom starszym, daje się ją, jak ktoś jest chory, więc będziemy taką zupę gotować. I co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze prażone, niesolone orzeszki.
A, jeszcze nie powiedziałam. Najciekawsze jest to, że to są kości z koreańskich krów. Ale wołowiny będziemy potem do przygotowania dalszego zupy używać australijskiej. Kości wołowe potrafią być w Korei bardzo, bardzo drogie i naprawdę niektórzy płacą za 2 kilo kości na przykład 180 zł. Są nawet kości w zestawach prezentowych. Tu trzeba wsadzić zdjęcie, no bo to jest po prostu ten szok kulturowy. Hashtag różnice kulturowe. Co my tu jeszcze mamy, bo ja tego haulu zakupowego nigdy nie skończę, przecież trzeba gotować tą zupę. Mam tutaj wielki syrop do gotowania.
A gdzie jest kawa?
O, pusta.
A gdzie jest kawa?
Tu jest chyba kawa, otworzysz? Mam tutaj taki wielki syrop do gotowania, bo będzie mi potrzebny między innymi do tych moich rybek małych. I mam też kawę, taką wielką i niedobrą, bo tylko taka była dostępna w tym sklepie i Son tutaj wyraża wybitny entuzjazm do kawą. On chyba wie, że mama bez kawy jest zupełnie inna niż mama po kawie. Sonu, czy ty robisz kawę? Czy wy słyszycie te piękne utwory muzyczne? Przy takim akompaniamencie ja tu teraz wyciągnęłam największy garnek, jaki jest w domu i tak w sumie nie jest za duży i biorę się za to. I tak to muszę teraz gotować tutaj, potem przez 10 minut wylać wszystko, umyć dokładnie kości, potem gotować 4 godziny i będę miała pierwszą partię bulionu, potem znowu 4 godziny, druga partia bulionu i trzeci raz znowu 4 godziny. Trzeba wycisnąć z niego wszystko, co najlepsze. Szafki nie zamknęłam. Zupa wstawiona, trzeba się brać za te mini rybki. Liczyłam na pomoc. Zobaczcie, jakie te rybki, one mają oczy, <laughs> patrzą na was. Zobaczcie, jakie te rybki są malutkie i no, dla mnie jako Polki nie wygląda to przesadnie apetycznie. Ale w Korei raczej wszyscy to lubią. Znowu szafki nie zamknęłam. Tak mam, że zawsze nie zamykam szafki i lodówki. I zawsze to wszystkich denerwuje. Nieważne. W Korei wszyscy lubią te małe rybki, do tego stopnia, że dają je na przykład do kulek ryżowych, że to są ulubione przystawki dzieci często, że są takie dzieci, które nie lubią warzyw, nie lubią nic jeść, ale te rybki wcinają. Więc bardzo ciekawe, są bardzo zdrowe, mają bardzo dużo wapnia podobno i witamin mają dużo, no bo to jakby nie było cała rybka, więc no trochę tam tego pewnie w niej jest. Czasami w koreańskiej diecie można stwierdzić, że nie ma tak dużo ryb, jak na przykład w Japonii, gdzie oni na śniadanie jedzą co chwila jakieś pieczone ryby, dużo tego jest.
W Korei nie ma tych ryb aż tak dużo, ale właśnie nadrabia się tego typu rzeczami jak te mini rybki przystawki albo jak algi jedzone bardzo często. Takie rybki zwykle trzyma się w zamrażalce i wyciąga tylko tyle, ile się potrzebuje. I jak pójdziemy do koreańskiego domu, otworzymy zamrażalnik, to pierwsze, co nas może zaskoczyć, to to, jaka tam jest mnogość rzeczy namrożona na zapas. Zawsze tak jest, szczególnie starsze pokolenie lubi wszystko mrozić i ma na przykład po 4 zamrażalniki w domu. To ma swoje historyczne podłoże moim zdaniem, ale ogólnie w domach, w zamrażalnikach zawsze znajdziemy takie suszone rybki i nie tylko takie, wszystkie wielkości są takie, średniej wielkości, dużej wielkości, bardzo dużej wielkości. Takie troszeczkę większe rybki to jest często podstawa koreańskich bulionów. Jeszcze długie godziny przed nami, ale rybki już zrobione. Wygląda to tak. Nie wiem, czy lepiej niż wcześniej, ale jest całkiem smaczny i stanowi dobrą przekąskę, taką zakąskę. Taką zamiast chipsów, powiedzmy. Sonu, chcesz spróbować miolci?
아니, 내가 좋아하는 이거랑 똑같은 거네.
To są orzeszki.
왜 이거 끌렸어?
Bo lubisz, tata też lubi. Czy dobre? Różnice kulturowe. Nie no, ale dobre jest.
암냠냠!
Niam, niam, niam.
암냠냠!
Matko, co za emocje! Kości się gotują! Nie pachnie to przesadnie dobrze, ale ta zupa zawsze taka jest, dlatego jej nie lubię w sumie. Ale no tak, dla zdrowia. Gotuje się też zupa z wodorostów, która nie była w planach, bo mój mąż napisał przed chwilą, że wypuszczą go dzisiaj. Miał być jeszcze 2 dni, ale wypuszczą go dzisiaj, więc supcio, tylko że jestem w proszku. To miałam dopiero zupę, która ma się gotować 2 dni. Pierwsza partia bulionu będzie za 4 godziny, ale potem to trzeba jeszcze mięso w tym ugotować, to nijak dzisiaj to nie wyjdzie. Ja tu mam jeszcze w pralni kapustę, która na mnie czeka.
아니야.
No tu jest kapusta.
이 소세지가
Więc co czeka? Ziemniaczki? Tak, jeszcze Sonu mu pokazuję ziemniaczki, które czekają. No więc chyba trzeba zastopować nagrywanie, wziąć się za przygotowania pełną parą. Ja się tak spinam z tym jedzeniem oczywiście, bo chcę zrobić jak najlepsze, żeby mój mąż się lepiej poczuł i w ogóle, ale też spinam się z tym jedzeniem, bo on przez te kilka dni w szpitalu wysoko mi poprzeczkę postawił. Prosiłam go, żeby wysyłał mi zdjęcia szpitalnego jedzenia. Zawsze wszystkich proszę o zdjęcia jedzenia, czy to z samolotu, czy to ze szpitala. Dobrze, że Sonu zdjęcia jedzenia z przedszkola dostaje w aplikacji, bo bym go prosiła, żeby cykał fotki dla matki, ale tak, prosiłam o zdjęcia jedzenia, no i trochę opadła mi szczęka, jak je zobaczyłam. Myślałam, że moje jedzenie, które dostawałam w szpitalu po urodzeniu Sonu, było szałowe, Ale to, co mój mąż tam miał, jest dopiero szałowe. Tutaj się wstawi zdjęcia. Widzicie to? Widzicie te kluski ryżowe w kształcie gwiazdek? To nie przebiję tego, choćbym chciała. I to nie jest tak, że jeden posiłek w ciągu dnia tak wyglądał, ale i śniadanie, i obiad, i kolacja, wszystkie tak wyglądały, składały się z zupy, z ryżu i z jednej takiej ciepłej przystawki, która mogła być traktowana jako taka główna część obiadu. Więc gdzie ja tu z tymi suszonymi rybkami, no nie? Tata dzisiaj wraca.
Jej. Wraca?
Tak!
Jej.
Mówisz, bierzesz się za robotę? Pranie trzeba poskładać? O. No nie wiem, czy ja ten szpital pobiłam. <laughs> Chyba nie. Sonu, jedź po tatę.
어디로 가요? 어디로 가요? 어디로 가요?
Uwaga, uwaga. Kończy się moja historia jednej zupy. Zupa przelana. Odstana. Jest godzina zbyt późna na stanie w kuchni. <laughs> Ale tak muszę jeszcze przełożyć porcję na teraz i resztę zamrozić. I chyba czas skończyć ten odcinek. Trochę już tak na świeżo zostało zjedzone i była taka, jak być powinna. Chociaż ja dalej podtrzymuję swoje słowa o tym, że nie jest to najlepsze jedzenie na świecie, ale w trosce o zdrowe kości to powiedzmy, że warto. Nie, za bardzo mnie tu widać w tym oknie. Chciałam powiedzieć, że nie będę wam się pokazywać, bo pora już jest taka, że no, domyślacie się, jak mogę wyglądać. I tylko kończę tego bardzo domowego vlogusia i mówię wam pa pa! Pa pa.